Nie wiem, dobrze, życie dobre jest, życie jest dobre.
Życie dobre!
Życie jest bardzo dobre.
Życie dobre!
Idziemy na plażę.
Złe!
Będziemy szli na plażę. E, będziemy mieli do rowów wycieczkę, będziemy mogli kupować pamiątki, kartki będziemy pisać do rodziny.
Ziemniaki! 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 Kartofla kupimy!
I będziemy, będzie można kupić sobie t- ziemniaka na patyku.
Do sklepu idziemy!
Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Pozdrawiam!
Pozdrawiam! Moją rodzinę pozdrawiam.
Nie mamy!
Babcię, dziadka, mamę, tatę, yy, brata.
I budynek A.
Dzieciołki małe.
Tak, dokładnie.
Jak to się mówi, kaszojady? Przepraszam wszystkich rodziców.
Jula, co o tym sądzisz?
Eee, co mam sądzić? Wieje, jest git. Ma fajne warkoczyki. <laughs> Olo!
Co robił?
I mamy wycieczkę. O, ładny zamek.
No niestety. Zalany trochę.
Trudno. <laughs> Ha, znowu ja, ha. Ja, o. I no. Fale są full duże. Full duże. Prawie się utopiłyśmy już trzy razy. Ale... Ale doesn't matter.
Właśnie doszliśmy, właśnie doszliśmy do rowu piękną plażą e, Pols- nad polskim Bałtykiem i zakła...
Pozdrawiamy!
Za...
Pozdrawiamy!
Pozdro!
Dzień dobry, jestem Błażej. Dotarliśmy do miejscowości Rowy i właśnie e, możemy tu kupywać pamiątki e, i e, pocztówki różne. I będziemy wysyłać do rodziców.
Kupiłem tak magnesy dla dziadka, dla babci, dla psów, yy, dla dwóch psów, yy, dla yy, dwóch sióstr, yy, no i jeszcze dla mamy i dla taty.
Ja kupiłem magnes yy, i kartkę.
Dzień dobry, nazywam się Mila Markowska i zbieramy siły, żeby wrócić do domu, do apartamentu. A ja sobie kupiłam dla mojego chomika piękną tabliczkę z napisem: tutaj mieszka najsłodszy chomik na świecie. Tak pięknie wygląda.
Myślę, że twój chomik będzie szczęśliwy.
Wie? Pozdrawiam mojego chomiczka bardzo, bardzo.
Serio, jesteśmy tak
Jesteśmy tu pół godziny, zjedliśmy bardzo dużo śniadania, a jesteśmy strasznie głodni.
Pierwszy raz w życiu wolimy obiad od, od telefonu.
telefonu. Sup. Tak, to prawda.
Ja nie wiem, co się ze mną stało.
Tak.
Jak to możliwe?
Wolimy obiad od telefonu.
Możliwe, bo y, jesteśmy tak głodne, że nam y, zaraz żołądki wyżre coś.
Prawda.
Tak, bo wracamy z wycieczki, ze sklepu.
Gdzie było pełno jedzenia.
I tak pachniało.
Tak, pachnie nadal.
No to jeszcze tylko cztery kilometry przed nami i będzie obiadek.
A ma pan jakiś żart?
Nie mogę ci powiedzieć.
Podobizna.
Podobny.
Identyczny. Anastazja znalazła swojego glona w automacie.
Chcemy jeść.
Ale, ale nie zjedz go, proszę.
Jest za piękny.
Wiem, że jesteś głodna, wytrzymasz.
Spokojnie czerwonym szlakiem wracamy do ośrodka lasem. Pomaleńku i spokojnie.
Co się tam z tyłu ciągnie? Mięcza? No właśnie.
Mucha, mucha w samolocie, jak w prawdziwym mucholocie. Do Krakowa sobie leci, a za oknem słonko świeci. Cześć, właśnie idziemy sobie, wracamy z rowów, bo byliśmy yy, w rowach, yy, szliśmy plażą, a wracamy laskiem.
Śliczne widoczki.
Mhm. Słoneczko jest ładne, pogoda dopisuje. Tutaj nasza pani Ada, a tutaj pan kamerzysta z pankami.
Do pokoju wracać chcemy.
Do pokoju wracać chcemy.
I na obiad się zbierzemy.
I na obiad się zbierzemy.
Po obiedzie do sklepiku.
Po obiedzie do sklepiku.
Po małego loda na patyku.
Po małego loda na patyku.
Szybci. Ja nie chcę telefonu, ja chcę jedzenie.
Towarzystwo tak wygłodniałe, że kolejka ciągnie się aż z samego rogu stołówki. Końca nie widać, wszyscy czekają po pysznego schabowego.
Dzień dobry, z tej strony Adam. Nasza drużyna nazywa się Mydło w płynie. Będziemy prezentować swoje okrzyki. Jest to dla większości niespodzianka, więc będzie ciekawie. Ciekawi mnie, co inne drużyny przygotowały.
No to zobaczmy.
Zoba- zobaczymy.
Ja będę
A moja drużyna wygra! Albo nie.
Bo nasza drużyna wygra! Bo punkty nie objęliśmy.
Witam serdecznie. Za, za, przepraszam bardzo, zapraszam tutaj do udziału. Czy pan, czy,
Pani nie jest
jakie to ma znaczenie? Przepraszam, zapraszam, zapraszam. Czy pani tutaj przyszła na, na występ? Zapraszam. A pan będzie występował?
Tak, tak, będę występował.
A w jakiej roli, przepraszam?
E, nie wiem, właśnie chyba narratora.
No rewelacja, zapraszamy. Przepraszam bardzo. Dzień dobry panu, ja pana poznaję, pan jest znanym gwiazdorem. Ja pana z telewizji znam. Zapraszam, zapraszam. E, dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy pan będzie tutaj występował, czy jako e, na widowni zasiada?
Ja będę występował.
Rewelacja.
Jestem, jestem najlepszy na świecie.
Oczywiście. Zapraszam.
Witam, Mariusz Mucha.
O, dzień dobry, ja pana również znam na... Dzień dobry, witam wszystkich aktorów, zapraszam. Dzień dobry, to mówiłam ja, Rolek.
Kiedy następnego ranka Harry zszedł na śniadanie, zastał już całą trójkę Dursleyów siedzącą przy kuchennym stole. Gapili się w nowiutki telewizor, który kupili na powitanie Dudleya. Teraz większość czasu spędzał w kuchni, utkwiwszy swoje prosiakowe oczka w ekranie telewizora.
Co mam z nią zrobić? Zapytał Kleofas. Kop w aut, kop w aut, krzyknął Rufus. No kopnij, na co czekasz?
Chłopiec na jej widok skrzywił się, więc pokazała mu język.
Ruch w górę też jest w porządku, krzyczy czerwony ninja. Klap, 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 klap. Właściwie to nie jest takie trudne, mówi Czerwony ninja, machając.